Okej, to chyba tu. Boże święty, ile można? Ale czego? Poczekaj. Jestem tutaj u ciebie, jak coś przyszłem. Tylko ciebie odwiedzić, nie? No bo ty tak w szpitalu sobie siedzisz. Nie? No tak, ale patrz, tam puszczają. Tam. O co? No takie wątki romantyczne. Przed chwilą była scena, której nie chciałeś widzieć. Ale ogólnie. O, dobra. Gdzie są jakieś woreczki na wymiociny? Tam jest jeden stolik, się rozpie... Dobra. A po co ci? A tam po nic. Tak po prostu. Podasz mi? Boże, człowiekowi trzeba wszystko podawać. A! I... Dobra. Kresło się rozpruło, ale to nic. Patrz, co umiem! Dobra, to sam sobie pójdę, nie? Okej. Okay. Woreczek. Dobra. To poczekaj, ja sobie pójdę. Okej. O Boże, coś mnie bierze! No, dalej. No, wstań! Dobra, to ja idę. Aha, okej. Gotowe? Dobra. Ja też mogę? Dobra, tylko uważaj, bo pełne jest. Ej, dobra. To jak coś, to ja idę, dobrze? Dobrze. Ale napraw mi tamto. Dobra, już nieważne. Dobra. O. Jeszcze. Dobra, fałszywy alarm. Gotowe? Tak. Dobra. Co? Kurde, daj to. No daj! No nie. Dobra, jakoś to wezmę. Nic sobie nie złamałem? Może jako jedynie... Kurde, rękę sobie złamałem, no. Jak mogłem. O. Wszystko dobrze? Nie, nie dobrze. A w ogóle patrz, ten stolik jest gorszy niż na Allegro za 2 złote. Ale to jest za darmo, masz ten telewizor. No ale to jest na NFZ. Co? Dobra, to dobra, to jak coś, to ja idę. Aha, okej. Okay. Dobra, może lepiej nie. Kurde, szybko, nie mogę się spóźnić. Hejka. Siema, dlaczego idziesz z tortem? No to po prostu na prezent mu dałeś. Zakochałeś się w nim? No jasne, że nie. Kurde, ale tak naprawdę to tak, co ja mu powiem, jak się spyta drugi raz, co ja mu powiem?
Okej, no to po co to niesiesz? Gówno. Zjedz je równo. Niezły przeciwnik. 2 godziny później. Dobra, gówno. Zjedz je równo. Masz w pampersie, transformersie. Poczekaj, kończymy tą zabawę, okej? Nie. Ej, a czy ty nie zaśniesz? Bo ty taki trochę taki zmęczony, masz oczy. Nie, nie, no co ty, chłopie. Ja nigdy nie Poczekaj, co? Nie zasnę. A gdzie on? Co tu robisz? O, siema, w końcu się obudziłeś. Idź, karta kredytowa wpadła mi do śmietnika. Możesz mi pomóc w szukaniu tej karty? No. No dobra. Juhu, grzebanie w śmietniku. No dobra, to gdzie ci utknęła? Tam w środku w śmietniku. Aha. Dobra. Aha. Butelka. Dobra. Wow. O, prawie było. Dobra, dalej. Dobra. Ale powiem ci tak, resztę ty wyjmujesz. No dobra. Cegła. Cegła. Moja karta! Twoja karta? No to... Ała! Co ty? Pożałujesz tego. Moc stali! A! A! Ła! Rękę mi złamałeś! Gdzie z ciebie dumny? Jak to? Ty sam sobie złamałeś! Ech. Ale masz cela. Jak ty z wesela. Co? Chła. No, a! A, mój kręgosłup. Ja tak nie mogę.
Dobra, to ja może pójdę tam, gdzie byłem. A mi nie pomożesz? To sam pójdź na NFZ. A co na NFZ jest? Na NFZ? Tak. Shit. Dobra. Poczekaj, też idę. Ui. Dobra, chodź. Ale na pewno to jest bezpieczne? No tak, bezpieczne. <gasps> Co? Co? Nie ruszaj się. Dlaczego mam cię nie ruszać? On ciebie zauważy i cię zje. Jak to mnie zje? Nie ruszaj się, mówię! Mama! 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 A. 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 O. A. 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 Nie, a. Wydostanę się stąd! A. Albo jednak nie? A, zimno! Zimno to jest! A. Au! Dobra, już wchodzę.
I co teraz? Nie wiem. Mama. No. Mama. Mama. Ojej. Gdzie my jedziemy? Halo? Oj. Mm. Mm. Ech. Mama, mama, mama. U. Mama. Mama, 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 mama. Ej, mi, mamie. Mm. Mama, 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 mama. Mama, mama. Mimi, ma. Aha. Mm. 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 Mama. Ma. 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 Mm. Ma. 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 Mm. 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 Co się dzieje? Boże święty. Co się dzieje? O, coś taki zamrożony się czuję. A.
Dobra, jest git. Halo, dobra. Co się dzieje? Ma! O Boże! Ale co? On ma miotacz ognia! Co? Od kiedy? Mm. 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 A, dobra, co? Mm. Mm. Ma! Dobra, Boże. Nie wiem, czego kumam, czy nie. Ale dobra, zawiązuj. Mama! Haha. Halo? Okej. Co się dzieje? Przywiązani jesteśmy. Tylko ja mogę mówić. Jakaś strzykawka. Ma. Ma. Mama. A. A. Mm. Mm. Ma. Nie kumam tego małego, a wy? Aha. Dobra. Czy się jakoś wydostać? Dobra, załatwieni. Mama, mama, mama. O, mama, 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 ma. Ma. Mia mama ją. A czy mi się wydaje, czy ona jedzie? Mama. Mamie, mama mi mamie. Co? Ona nam chyba kamień przyniesie. Mhm. Mhm.
Coś spadło. A co, mam ręką to kopać? Chyba. O Boże. Dobra. A! Kilof! Dobra, daj mi ten kilof. Musicie się przesunąć, chłopaki. Tylko regeneration potrzebuję, żeby nie umrzeć. No. Się wykrwawił. Idziecie? Ech. Boże, dobra jest. A, o, u. Gdzie jest regeneration? Gdzie? Dobra, nie wiem. Drugie weź. Nie mamy drugiego. A to może się zrespi. O, nie mnie. O. Za ryzykowne. Jest tutaj coś? Jest! Kawałek żelaza. Dobra. Pierwszy do kolekcji. I trzeba drugi. O, a! Dobra. Cicho bądź. Jest tu coś? Jest. O. O, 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 o. Była. No. Teraz będzie się baby, baby. Jak to zjadny. It's. Siup.
Ej, chyba mam posprzątać. Ba, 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 ba. Boże, dobra. O, dobra, to nieważne. Kamyczki. Dobra, no Boże. Królowa się znalazła. I tak go zregenerują niedługo w naszym szpitalu. Nie, na Podlasiu to nie. Przestań rzucać! No dobra, już. Au! Pałka się przegrzała. Przegła. Albo przestaniesz, albo dostaniesz nogę do dupską. Albo wypuścimy sobie od. Dobra, dobra, Boże święty, już. Chcesz jeść? No dobra. Dobra. Teraz idźcie za mną. Okej. A w sumie wy jeździcie, to chodźcie po prostu. Okej. Tu, tu. Nie wierzę. Czy to to, co ja to widzę? Czy mi się tylko wydaje? Czy to... Wielkie, skaliste coś. Serio? A w ogóle gdzie jest ta duża? Nie wiem. A ty wiesz? No ja też nie wiem. Takie to problemo. Co nie? No, ogromne problemo. Że... Boże święty. Spierdalaj stąd. Ale kopa dostał, dobra. Mamy do użycia tylko kilo, tak? A wziąłeś go? No, wziąłem go. Posuń się, bo dostaniesz. Dobra. Patrzę, jak ty to robisz. Nie rzucaj go.
Uff. Ej, a to się przypadkiem nie przewróci? Nie, nie przewróci się. A może? Ło! A, przygniotło mnie trochę. Dobra. Trochę się zmęczyłem. To może ja teraz? No dobra, może być. Łap. Łap. Mam. Dobra. To teraz to ja się posunę. Au! Co ty zrobiłeś? Nie wiem. O, tak będzie lepiej. Ech. Ale ty musiałeś się namachać. Ech. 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 Ostatni taki ciężki. Ech. Ech. I nic. Serio? No nic, a bandaż jeszcze by mi się przydał. Dobra. Jest git. I nic nie wykopaliśmy. I co? No i nic, no. I tak będziemy musieli to robić przez kolejne kilkanaście lat. Nie no, Boże, będziemy szukać? No bo ja coś podsłuchałem, nie? Bo tam w telewizji było, że jakaś apokalipsa, nie? I tam apokalipsa była. I to, no, mówię, że była po prostu apokalipsa. I będzie apokalipsa tych wszystkich takich. I one, ten no, kradną nas na przykład, nie? I próbują jakieś tam pieniądze zarobić z tego złota i żelaza, którego pijemy na swoje wojsko, żeby potem cały świat przejąć. Czyli co, teraz jesteśmy ich służącymi? Tak. I mamy dwa wyjścia. Albo im pomagać, albo pójść gdzieś indziej. Gdzieś indziej masz na myśli? I tam do góry. Oj, to może lepiej tą pierwszą. Okej. Ale musimy też wymyślić plan jakiejś ucieczki. Dobra. To chodź, przemyślimy to w naszym kantorku. Kantorku? No przecież my mieszkamy w piwnicy. A no w sumie racja. Uj.